Myślę, że w pierwszym secie graliśmy punkt za punkt, ale mieliśmy tą przewagę, że po prostu prowadziliśmy, więc grało się łatwiej. Od drugiego seta tak naprawdę każdy set goniliśmy, bo przeciwnikom udawało się, że tak powiem, wypracować kilkupunktową przewagę. Więc oczywiście no, z drużyną, która przysłowiowo kopie na zagrywce, gra się dużo ciężej. Zwłaszcza jeśli prowadzą. Przede wszystkim myślę, że taki mecz to jest typowy mecz, w którym drużyna przyjezdna walczy o udział w playoffach i będzie pokazywała wszystko, co ma najlepsze. Myślę, że ten mecz i każdy następny będzie wyglądał tak samo, czyli to nie będą zdobywane łatwo punkty, tylko każdy punkt trzeba na siłę wydrzeć przeciwnikowi. Jakby bycie w playoffach to jedno, ale jeśli mamy ku temu szansę, żeby sobie w miarę możliwości wywalczyć jak najlepszą pozycję na start playoffów, to jest też druga rzecz. Tak jak mówię, no, ten sezon jest bardzo wyrównany. Mamy kilka drużyn, które będą walczyć do ostatniej kolejki o miejsce w playoffach. Nikt się nie podda, każdemu zależy, każdy będzie walczył. Nie można już sobie teraz przed końcem sezonu przed końcem rundy zasadniczej założyć, kto na którym będzie miejscu. Więc myślę, że przede wszystkim tutaj jest różnica i tutaj będzie w każdym meczu kolejnym przed nami wielkie wyzwanie. A tak jak już wspomniałem, no my też chcemy znaleźć się w tych playoffach, chcemy też zająć najlepsze, najdogodniejsze miejsce w tych playoffach i o to będziemy walczyć. No, szkoda, że dzisiaj się nie udało. Dopisali kibice, bo prawie pełna ergo, to się nie zdarza zbyt często, a jak się już zdarza, to emocje i cała atmosfera jest na najwyższym poziomie. Czuliśmy ten doping od kibiców, jest to bardzo pomocne, zwłaszcza w tych meczach na żyletki. Także myślę, że bardzo nas to cieszy przede wszystkim. Mam nadzieję, że każdy następny mecz, co prawda w rundzie zasadniczej został chyba jeszcze tylko jeden domowy, na który już teraz wszystkich zapraszam, bo tak jak już powiedziałem też wcześniej, każdy kolejny mecz będzie jeszcze ważniejszy i im dalej do końca rundy zasadniczej, tym tych emocji będzie więcej.